Cześć, witam Was bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Urlop się skończył, więc jedziemy z kolejnym odcinkiem gramtv News. Zapraszam. 31 lipca na oficjalnym Twitterze Gearbox pojawiło się ogłoszenie informujące o uzyskaniu przez Borderlands 3 złotego statusu. Tym samym prace nad produkcją zostały zakończone, a twórcy podziękowali wszystkim za współpracę. Wszystko stało się ponad miesiąc przed premierą, więc możemy być pewni, że dostaniemy grę w zaplanowanym terminie. Twórcy poinformowali, iż jakiekolwiek aktualizacje oraz patche z ewentualnymi zmianami pojawią się albo w formie jednego większego usprawnienia, albo zawitają na serwerach dopiero po premierze. W ciągu kolejnego tygodnia przedstawiono nam również czterech bohaterów, którzy będą nam towarzyszyć podczas gry. Na początek poznaliśmy Zane'a Flinta, jednego z Vault Hunterów. Jest on rzekomo bratem niesławnych bandytów, kapitana oraz barona Flinta. Zane posiada trzy unikalne zdolności, które nastawione są głównie na dynamiczną akcję. Jest to Barrier, Digiclone oraz SNTNL. Pierwsza mówi sama za siebie, druga polega na stworzeniu klona, który potrafi strzelać do przeciwników, a także zmienić się miejscami z Zane'em. Trzecia umiejętność przywołuje drona wyposażonego w karabiny maszynowe. Później twórcy zaprezentowali Mozę. O tej bohaterce tak naprawdę wiemy już od dawna, choć niezbyt wiele. Pojawiła się w demie technologicznym, gdzie ukrywała swoją twarz. Gearbox już wtedy wspomniało, że Moze będzie jedną z głównych bohaterek. Jej drzewko umiejętności skupia się głównie wokół broni, które możemy zamontować na ramionach żelaznego niedźwiedzia. Swoją drogą właśnie tak miała się wstępnie nazywać ta postać. Na trzecim zwiastunie ujrzeliśmy Amarę, bardzo dziwną syrenę, która traktuje swoich przeciwników jak zabawki. Zawsze szuka okazji do walki, tyle że tu nie chodzi o zwykłe bójki dla zabawy, bo chodzi o walkę o dobro oraz sprawiedliwość. W odróżnieniu od innych syren Amara koncentruje się na bezpośrednich starciach. Może zawieszać swoich przeciwników w powietrzu albo używać potężnej fali uderzeniowej, za pomocą której skutecznie i szybko oczyszcza pobliski obszar z wrogów. Przy tym wszystkim towarzyszy jej 6 magicznych ramion. Na koniec twórcy zdecydowali się przedstawić graczom FL4K, przymierzającego ponure pustkowia robota. Bohater posiada umiejętności snajperskie na naprawdę wysokim poziomie, a także moc panowania nad bestiami. Jedną z jego zdolności jest możliwość oddania trzech szybkich strzałów z ukrycia, z których każdy zapewnia obrażenia krytyczne. W ramach przypomnienia powiem jeszcze, że Borderlands 3 zadebiutuje 13 września 2019 roku na komputerach osobistych. Początkowo będzie dostępny wyłącznie w Epic Games Store, konsolach PlayStation 4 oraz Xboxie One. 1 sierpnia wystartował 10. sezon w grze Fortnite. Tym razem twórcy przygotowali dla graczy sporo nowości, parę bardziej istotnych zmian i mechy, których prawie wszyscy nienawidzą.
Nazwa nowego sezonu to Poza czasem i w żadnym wypadku nie jest to zbieg okoliczności. Gracze odwiedzą lokacje, które we wcześniejszych sezonach zostały dosłownie zrównane z ziemią z najróżniejszych powodów. Przykładem jest chociażby Dust Depot, które wcześniej padł ofiarą uderzenia meteorytu. Sam meteoryt również znajduje się na mapie, a gracze mogą nawet na nim wylądować. Najbardziej kontrowersyjną nowością 10. sezonu okazały się być mechy Brute, których gracze mocno się obawiali. Na mapie każdego serwera pojawia się kilka takich robotów mechanicznych. Są one w stanie pomieścić jednocześnie dwóch graczy, uzbrojone zostały w karabin oraz wyrzutnie 10 rakiet. Problem polega na tym, że gdy już uda nam się wsiąść do mecha, mamy ogromną przewagę nad tymi graczami, którzy nie mieli takiego szczęścia. Istnieje wprawdzie możliwość wkradnięcia się do środka przez naszego przeciwnika, co uruchomi proces autodestrukcji, aczkolwiek znacznie gorzej jest wtedy, gdy w robocie siedzą dwie osoby. Wówczas można albo uciekać, albo próbować zniszczyć robota bronią, nie dając się w międzyczasie zabić. Swoją frustrację robotami wyraża coraz więcej graczy na najróżniejszych portalach społecznościowych. Pytanie tylko, czy Epic wysłucha narzekań graczy, czy będą oni musieli poczekać na zniknięcie mechów do kolejnego sezonu. Twórcy League of Legends pracują nad kolejną grą. I to wcale nie jest MOBA. Wszystko zaczęło się w 2016 roku, kiedy Riot Games postanowiło kupić studio Radiant Entertainment. Zespół zajmował się wówczas bijatyką Rising Thunder. Produkcja nigdy jednak nie ujrzała światła dziennego. Po 3 latach, a dokładnie 2 sierpnia podczas EVO, czyli Evolution Championship Series, okazało się, że studio jednak znów pracuje nad grą z gatunku bijatyk. Tom Cannon, pracownik Riot Games, zadeklarował wówczas, że owszem, jest to prawda, mówiąc: chciałbym podzielić się z ludźmi jedną z najbardziej strzeżonych tajemnic we wszechświecie. Pracujemy nad bijatyką dla Riot Games. Na tym jednak kończą się jakiekolwiek konkretne informacje. Cannon zasugerował jedynie, że jego zdaniem bijatyki zdecydowanie zasługują na dotarcie do znacznie większego grona odbiorców. Twierdzi również, że firma robi postępy. No i tym samym gracze oczywiście zaczęli spekulować, że bijatyka na pewno zostanie osadzona w uniwersum League of Legends. Na pewno byłoby to ciekawe. Na początku czerwca dostaliśmy informacje, które mogły całkiem mocno zepsuć humor fanom serii Pro Evolution Soccer, ponieważ firma Techland zrezygnowała wówczas z dystrybucji tytułów Konami. Później odwołano Mistrzostwa Polski PES 2019, a na końcu nikt nie miał już pojęcia, czy kolejny PES oraz inne gry od Konami ukażą się na półkach polskich sklepów, aż do 5 sierpnia, kiedy Cenega podpisała umowę z Konami Digital Entertainment, na mocy której przejmuje prawa do dystrybucji gier studia. Tym samym eFootball PES 2020 będzie pierwszym tytułem wydanym dzięki właśnie tej współpracy. W Polsce pojawi się nawet w wersji pudełkowej. No i jeśli dodać do tego fakt, że PES 2020 jest w tym roku jedyną grą sportową z oficjalnymi prawami do klubu Juventus, fani serii mogą być bardzo zadowoleni. Do tego gra będzie zawierać nowy tryb rozgrywki o nazwie Match Day, który pozwoli nam na wybranie strony oraz udział w cotygodniowych wydarzeniach, aby rywalizować w największych meczach piłki nożnej i zapewnić zwycięstwo swojej drużynie. Na koniec nie zapomnijmy, że Konami podpisało długoterminową umowę o współpracę z zespołami Juventus, Bayern oraz Manchester United.
Więc fani PESA będą mieli dostęp do znanych gwiazd oraz legend wymienionych klubów. 6 sierpnia miała miejsce premiera pobocznej odsłony cyklu popularnych strategii turowych od Triumph Studios. Mowa oczywiście o Age of Wonders Planetfall. Jest to pierwsza część serii, która ukazała się nie tylko na PC-tach, ale również na konsolach PlayStation 4 oraz Xbox One. Spin-off zabiera nas do uniwersum science fiction, gdzie przejmujemy kontrolę nad galaktycznym imperium i naszym celem jest poprowadzenie go ku lepszej przyszłości. W sieci pojawiły się już pierwsze recenzje. Planetfall zebrało naprawdę pokaźną ilość pochwał ze strony recenzentów. Serwis PC Gamer okrzyknął grę mianem najlepszej produkcji 4X od lat. Krytycy docenili w szczególności rozbudowany świat oraz wysiłek, jaki twórcy włożyli w warstwę fabularną. A co za tym idzie? W zróżnicowanie frakcji. Elementy fantasy dobrze znane z poprzednich części płynnie i zgrabnie przeplatają się z zaawansowaną technologią. Oczywiście pojawiły się również pewne niedogodności. Sporo recenzentów narzeka na brak systemów handlu i religii. Walka natomiast według niektórych krytyków jest zbyt mało skomplikowana. Niektórzy twierdzą, że początkujący gracze mogą się całkowicie zagubić. Jednak pomimo wszelkich wad, Age of Wonders Planetfall wciąż pozostaje naprawdę porządną, dobrą produkcją. Po strzelaninach w El Paso i Dayton świat zaczął dyskutować na temat przyczyn znaczącego wzrostu przemocy. Nie trzeba było długo czekać, aby politycy postanowili zrzucić winę na, oczywiście, gry wideo. Donald Trump wydał oficjalne oświadczenie, w którym przedstawił plan walki z przemocą, w tym z brutalnymi grami. Musimy powstrzymać gloryfikację przemocy w naszym społeczeństwie. Dotyczy to także przerażających i makabrycznych gier wideo, które są tak bardzo powszechne. Trudna młodzież może dzisiaj zbyt łatwo otoczyć się kulturą, która celebruje przemoc. Musimy to powstrzymać lub znacząco ograniczyć i musimy to zacząć natychmiast. W odpowiedzi pojawiło się całe mnóstwo wiadomości najróżniejszych streamerów oraz twórców, jakichkolwiek związanych z grami, którzy podzielili się swoimi opiniami na ten temat. I chyba nie muszę mówić, jakie one są. Twierdzenia polityków USA są o tyle bezpodstawne, że dostęp do gier mamy przecież wszyscy, nie tylko mieszkańcy Stanów. Na wierzch wypłynęły również badania z lutego tego roku, które przeprowadzili naukowcy Uniwersytetu Oksfordzkiego. Przeczą one popularnemu przekonaniu, iż to brutalne gry wzmagają agresję u młodych osób. Czynnikiem wpływającym na wzrost przemocy jest nic innego jak ona sama. I jedynym rozwiązaniem jest wprowadzenie zmian w kwestii dostępności broni palnej. Mamy dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że do popularnego Battle Royale Apex Legends trafi wyczekiwany przez graczy tryb solo. Zła jest taka, że będzie dostępny tylko przez 2 tygodnie. Zapowiedź pojawiła się znienacka na oficjalnym Twitterze strzelanki. Tryb pojawi się w ramach wydarzenia The Iron Crown Collection, które rozpocznie się już 13 sierpnia i potrwa do 27 sierpnia. Fani mogą mieć więc jedynie nadzieję, że tryb przyjmie się na tyle dobrze i osiągnie wystarczająco dużą popularność, że być może w przyszłości zostanie w grze na stałe. Dotychczas, jak dobrze wiecie, w Apex Legends mogliśmy zagrać jedynie w trzyosobowych grupach. Do zapowiedzi załączono również zwiastun, który niestety nie zdradza praktycznie nic. Widzimy jedynie standardowe oddziały składające się z trzech osób, z których znika dwójka graczy I zostaje tylko jeden zawodnik. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to koniecznie, dlatego że widzimy się już niebawem. Trzymaj się, dzięki za uwagę. Cześć!